Siemanko, z tej strony RADOMIX, to jest y, drugi filmik z serii Team Racing Manager dwadzieścia pięć, y, y, ka-, kariera menedżera Cadillaciem w F jeden. No i lecimy z kolejnymi wyścigami. Pomyślałem, że w sumie jak mamy trzynaście milionów i ulepszymy za cztery miliony silnik, to myślę, że się nic nie stanie. Więc ulepszam silnik za cztery miliony. Overall samochodu skakuje nam z osiemdziesiąt trzy na osiemdziesiąt cztery i teraz zamiast mieć trzynaście milionów mamy dziewięć milionów dwieście. I pomyślałem, że w sumie jedno takie ulepszonko myślę, że nic by tam nie zmieniło. Ale na razie powiem wam, że sytuacja klasyfikacji i w ogóle wyniki nasze ostatnie to słabo to, słabo to wygląda. Ale mam nadzieję, że może teraz w końcu zapunktujemy w tym odcinku numer dwa z tej serii. Lecimy z Włochami, z Monzą. P osiem. Kurde, Perez gdzieś uderzył, ale, Ber, ale Bottas widzę skakuje na dziesiąte miejsce. Dziewiąty. O Jezu. I Bottas jechał dziewiąty i gdzieś uderzył i kurde. Jakbyście się pytali obok, na, y, jak są nazwiska, y, czemu są te takie pomarańczowe takie loga takie. Takie, no, takie pomarańczowe, widzicie obok, jak jest, macie tires i macie na czerwono jeden, dwa, trzy, to obok tego macie takie pomarańczowe, to, to oznacza, że kierowca gdzieś kraksy miał, gdzieś uderzył, gdzieś coś, nie wiem, uszkodził. I pomimo nawet, i pomimo tego, ja kiedyś przez to spadłem na jakieś P pięć, P sześć, ale to w karierze kierowcy, jak jechałem jakiś wyścig i nawet jak miałem takie dwa czy trzy kraksy, to spadłem na P sześć i w, w, potem skoczyłem na P jeden i wygrałem wyścig, więc to też ogólnie za bardzo nie ma znaczenia. Więc tak to wygląda ogólnie, nie? Dwa bolidy w Q trzy, chyba pierwszy raz coś takiego. P pięć i P siedem, wow. Zajebisty wynik. Start też niezły, można powiedzieć. Teraz, żeby tylko nic nie spieprzyć. P osiem i P siedem to naprawdę solidne punkty. Na razie jesteśmy bez punktów. To by było coś pięknego, jakbyśmy tak skończyli. No, Bottas dziś oczywiście kraksa. O Boże. Perez tak samo.
Ale mamy pierwsze punkty. Bottas P dziesięć w końcu. Mamy jeden punkcik i do Saubera się trochę zbliżamy. Ale to trochę zaprzepaszczona świetna okazja, bo tyle punktów mogliśmy zdobyć, a spie-, a spartoczyliśmy to. Kurde, fals. No ale pierwsze punkty są, super, to mi się podoba. I kolejne punkty. Bottas znowu jeden punkcik. I teraz mamy tyle samo punktów co Kick Sauber. Dwa wyścigi z rzędu, gdzie kończymy w punktach. Bottas dziesiąty we Francji i dziesiąty w U S A. W końcu jakieś punkciki zdobywamy. To mnie naprawdę cieszy. Dobra, okej. Niezły start. Perez D N F. I Bottas też D N F. Słabo to wygląda. Wiecie, co ja sobie pomyślałem, że... Że chyba nie wiem, czy ulepszać, kurde, ten bolid bardziej, czy nie. Mamy tyle kasy, że co nam szkodzi, nie? No, ulepszyliśmy jeszcze silnik i pit stopy. Jeżeli wyniki będą nadal takie słabe, to trudno. No pięćset pięćdziesiąt tysięcy, no. Nagrody oczywiście dostaniemy na koniec sezonu, bo kasę nawet za ostatnie miejsce w klasyfikacji konstruktorów się dostanie, ale mam nadzieję, że się chociaż na tym dziewiątym miejscu uda skończyć, że ten Kick Sauber zostanie wyprzedzony, bo Kick Sauber jakoś na razie też nie błyszczy. Ajajaj.
A i Bottas dziś się zderzył. Możliwe, że to dlatego, że też za długo po prostu ten driving style aggressive był. I też może to spowodowało, że gdzieś no ten nie, nie wyszło. P dwanaście i P czternaście, okej. Okej. P dziewięć! Dwa punkty Bottasa, świetnie. I wyprzedzamy Kick Sauber w klasyfikacji konstruktorów. Pięknie, siedemset tysięcy dostajemy za ten, bo za te dwa punkty widzę, że Bottas dwieście tysięcy. Więc kurde, no Bottas to na razie tego od Pereza tłamsi, nie? Jak widzimy, klasyfikacja konstruktorów, udało nam się na te dziewiąte miejsce wskoczyć, pięknie. No Bottas ostatnio to ma dobre wyniki, no dziesiąty, dziesiąty, dziewiętnasty, czternasty, dziewiąty. To są bardzo dobre wyniki moim zdaniem. I no, lecimy dalej. Teraz Azerbejdżan. O, widzicie? I teraz, na, teraz jest pokazane. Jak skończymy na miejscach osiem dziesięć ten sezon, to piętnaście milionów dostaniemy. Teraz kolejny domowy wyścig, chyba drugi w tym sezonie, bo Stany Zjednoczone już były. Więc lecimy.
Kurde, ale blisko było. Perez jedenasty, Bottas czternasty. Okej. Dobre pozycje startowe moim zdaniem. Aj, falstart. To mi się zdarza czasami. Chcę jak najszybciej i kurde kończy się tym, że to, że ja chcę jak najszybciej, to kurde kliknę za wcześnie, no i, no i będzie falstart, nie? Dobra, to będzie ostatni wyścig, jaki przejedziemy w tym odcinku i jeszcze potem, i potem będzie trzeci odcinek i to już chyba będzie kończący ten sezon pierwszy tą karierą Cadillaciem. Więc lecimy z ostatnim wyścigiem tego sezonu, Kanada. Ajajaj. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten pierwszy filmik. W następnym odcinku dwa ostatnie wyścigi i może w następnym wyś-, następnym odcinku zaczniemy już kolejny sezon. Dlatego to by było tyle, jeżeli chodzi o ten, y, filmik numer dwa z serii, y, Team Racing Manager dwadzieścia pięć, y, y, Cadillaciem w F jeden. Debiut Cadillaca w F jeden. Debiut to teraz, potem to już mam nadzieję, że, będzie, że będą coraz lepsze wyniki. To by było na tyle, jeżeli chodzi o, y, o ten drugi odcinek z, y, serii, y, z gry Team Racing Manager dwadzieścia pięć, z nowej serii, y, gdzie gramy Cadillaciem w F jeden. I to było na tyle. Widzimy się w następnym filmiku. Do zobaczenia. Może jeszcze dzisiaj wleci ten trzeci filmik i myślę, że, że, że może to się udać, a następne to już raczej będą w następnych dniach. Więc to by było tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek drugi. Do zobaczonka. Cześć.